jeszcze też jesteśmy, naszym będziesz kiedy wam se odcineczek z Minecrafta Dziś damy z chowanego z Emilką. Żeby nie było. Um, tylko jej napiszę. After huh hey. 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 I like they push. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czekajcie widzowie. Jedenaście, dwanaście, trzynaście, Serki, Sorki, e, sorki wyrzuciła nas z rozmowy. Dobra, dołączaj. Czekaj, czekajcie widzę. Aha. Dzień widzowie Uf. Czekam aż Emilka 1000 dołączy I widzicie widzowie, że to się działo Nie dość, że zdobiłem Bicona, to jeszcze załatwiłem jej wszystko Nawet, zobaczcie Nawet zbudowałem bo z że jestem seryfem, zbudowałam więzienie. Więc żeby nie było, nie myślicie, że ja tutaj nic nie robię, bo jednak widać, że robię. Zobaczcie, nie dość, że tam jest więzienie, byłam już nawet w Endzie, ale nie byłem tak o, tylko byłem w twierdze Endu. Dobra, liczę. jeden jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć dziesięć jedenaście dwanaście trzynaście czternaście piętnaście szesnaście siedemnaście osiemnaście dziewiętnaście dwadzieścia szukam Nie, ty jesteś na serwerze. Aha. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, szednaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście,

Teraz ty szukasz no, Dobra widzowie. Uciekamy, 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 uciekamy. Idziemy do tej kryjówki. Szukaj! No, Dobra widzowie. No to miastek, mi rob, a mi Ale ja się nigdzie nie zabudowywałem. Ну, так, так.

Słuchaj, nie można za murami. Za murami nie można. Nie, nie było za murami. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.

Oddam wszystkie rzeczy spokojnie, zaraz Ci oddam te rzeczy. Ech.

Ja mam mieć ostrość pięć. I niezniszczalność. Dobra, widzowie, nie wiem o co Emilce chodzi, ale no... Trzeba się nauczyć, żeby się, się zabijać. tak on už je sklep. Zbyť, <try> nie, łuk, chatfu, chatfu, bam. i Okay. czekaj chwilę no dobra, czekajcie widzowie Dobra, Dobra wie muszę pościnać te drzewa. O, muszę pościnąć te drzewa, bo Emilka mówiła. 14 drewna na pewno nie wystarczy, to jeszcze akacjowego szpitala e, Czekaj, już wracam z przygody.

się w nim zrobić. To daj mi, to ja tobie da zrobię. Jak twój konie ma się nazywać? Arada Jestem! Jestem! Nagrywasz dalej, czy nie? Czekaj! Dobra widzowie, to będzie koniec odcinka. Widzimy się w następnym odcinku!